Panie doktorze, miałem inne pytanie na początek przygotowane, ale zmienię scenariusz. Chciałem zapytać, dlaczego nosi pan kolczyk w uchu?
No, jak się słowo rzekło, to trzeba było dotrzymać. Po prostu zainspirował mnie mój wnuk, Tymoteusz. No i stało się. I te kolczyki zacząłem nosić.
Czy on też nosi?
Zdecydowanie. Nie tylko dwa. Nosi więcej.
Czyli słowo się rzekło, obiecał pan wnukowi i tak...
Tak, tak, no. Skoro powiedziałem, że ja na twoim, wiesz, gdybym mógł, to ja bym też założył i nosił te kolczyki, nie wiedząc, że żona jednak zrobi niespodziankę i będzie jej to obojętne, czy mam kolczyk, czy nie. <laughs> W związku z czym nie miała żona zastrzeżeń, a wnukowi obiecałem, że jeśli mógłbym, to bym sobie założył, no to żona pozwoliła, to założyłem.
Czyli liczy się pan ze zdaniem żony?
No zdecydowanie, zawsze.
Miała pan wyjście.
Znaczy nie, że nie ma wyjścia, bo ktoś musi zdroworozsądkowo do wielu rzeczy podchodzić, nie? A ja niestety nie należę do osób, które zdroworozsądkowo podchodzą.
Czy są jakieś przykłady takiego braku rozsądku w pana życiu?
Znaczy chyba braku rozsądku to raczej nie, ale no jestem impulsywny i czasami jak wydaje mi się, że można coś inaczej zrobić, to próbuję to zrobić. Nie zawsze to wychodzi tak, jakbym sobie to wyobrażał, nie? Także, a żona to jest właśnie taki głos rozsądku.